Z okazji Jarmarku Bożonarodzeniowego, który odbył się 15 grudnia 2013 roku, Gminny Ośrodek Kultury w Długołęce przygotował bogaty program artystyczny. Oprócz licznych występów na scenie, przez cały czas na uczestników wydarzenia czekały stoiska ze świątecznymi wyrobami lokalnych rękodzielników. Swoją obecnością na jarmarku zaszczycili nas także przedstawiciele władz gminy, wicewójt Alina Dykas oraz przewodniczący Rady Gminy Stanisław Azarewicz, a także przedstawiciele lokalnych samorządów, Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Długołęce, jak również Gminnej Biblioteki Publicznej w Długołęce. Zapraszamy na krótką wideorelację, która z pewnością przybliży klimat całego wydarzenia.
Że mogę się spotkać w takim gronie z wszystkimi, którzy tu przyjeżdżają, z naszymi znajomymi twórcami. Jasełka były bardzo udane, doceniam pracę dzieci, bo to jest trudny materiał. No i z przyjemnością zawsze prezentujemy nasze wyroby.
Gratuluję dyrektorowi, pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury, jak i wszystkim wystawcom pięknej imprezy.
Uważam za udaną. Scala środowisko lokalne, można się zaprezentować, pokazać wytwory na naszym stoisku. Wiele rzeczy wykonali nasi niepełnosprawni uczestnicy naszego programu. Cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w tej wielkiej imprezie. No i myślę, że będzie się działo na wiele, wiele lat.
Tegoroczna edycja Jarmarku Bożonarodzeniowego dobiegła końca, a tak podsumowują go zaproszeni goście.
Dzień dobry. No z wielką satysfakcją przyjąłem jak zwykle zaproszenie od pana dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Długołęce. Jestem na kolejnej imprezie, których jest bardzo dużo, muszę powiedzieć. Także mieszkańcy, ci, którzy chcą skorzystać z jakiejkolwiek formy dodatkowej zaspokojenia swoich potrzeb duchowych, mogą w tym uczestniczyć. I dzisiejszy przykład jest tego najlepszym dowodem. Zbliżają się święta, więc atmosfera już, mimo że jest 15 grudzień, zrobiła się bardzo świąteczna właśnie przez ten wystrój, przez udział wielu mieszkańców gminy Długołęka, którzy są nie tylko uczestnikami jako, powiedzmy, odwiedzający tą wystawę, ale również ci, którzy te wyroby wyprodukowali. To jest rękodzieło naszych pań i ja podkreślę też kilku panów zapewne, bo wiem o dwóch, trzech, być może więcej też robi te wspaniałe wyroby. Więc z wielką satysfakcją przebywałem, zwłaszcza że jest to połączone z występami na scenie chórów, teatrów, tutaj teatru ze świetlicy w Bykowie. Jest to bardzo atrakcyjne i ci z Państwa, którzy przyszli tutaj, ci mieszkańcy gminy, którzy przyszli, są na pewno wielce zadowoleni. Korzystając z kamery przez ten obraz składam serdeczne życzenia świąteczne. Wszystkim życzę miłych, pogodnych, radosnych, rodzinnych, ciepłych, ale tylko w domu, a śnieżnych na zewnątrz świąt. Dziękuję bardzo.
Więc bardzo mi się podobały występy dzieci, jasełka, jak również podobały mi się występy starszych osób, seniorów, jak również pan grający na akordeonie, łapie za serce, jego gra. No i wszystko w ogóle, wystawy i ten cały jarmark. Także bardzo mi się podobało. No i przy okazji chciałabym skorzystać z tego, żeby móc złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia świąteczne, zdrowych, spokojnych, wesołych świąt.
W ogóle gratuluję, że właśnie Gminny Ośrodek Kultury angażuje wszystkich mieszkańców naszej gminy, bo obserwowaliśmy dzisiaj i małych, i średnich uczestników, i dojrzałych ludzi, którzy brali udział w konkursach, którzy śpiewali, którzy występowali na scenie, którzy właśnie wykonali piękne kartki świąteczne. I tak jak pan dyrektor GOK-u powiedział, te kartki świąteczne zostały już wysłane i posłane z najlepszymi życzeniami. I tak jak ja to powiedziałam, z sercem do ludzi. Były to prace ludzi dobrej woli i trafiły, myślę, także z tymi życzeniami do dobrych ludzi, do samorządowców naszych też. Dziękuję także za organizację dzisiejszego dnia, ponieważ całe dzisiejsze popołudnie spędziliśmy w miłej atmosferze, w miłej świątecznej atmosferze, razem śpiewając, razem przeżywając z twórcami, można powiedzieć, kultury ludowej i właśnie z wykonawcami tych przepięknych prac świątecznych, przeżywając nastrój świąteczny już, taki przedświąteczny, wprowadzający nas do świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję bardzo i jeszcze jestem, myślę, wyrazicielem nie tylko swoich życzeń, ale życzę wesołych, spokojnych, radosnych świąt. Dziękuję, że zostałam zaproszona na to piękne spotkanie, na ten dzisiejszy jarmark, który na pewno jest bliższy naszemu sercu niż te organizowane w mieście, we Wrocławiu. I myślę, że na przyszłość musimy jeszcze więcej ludzi ściągnąć, żeby zobaczyli, co się u nas dzieje i że warto podziwiać talent naszych ludzi, naszych twórców. Dziękuję bardzo.